Jak w ogóle odnalazłaś się w ekipie, która już dobrze się znała z pierwszego sezonu?
Znaczy atmosfera na planie była tak przyjemna i było tak śmiesznie przez cały czas, jak tam byłam tak naprawdę, że no, ja się tam bardzo dobrze czułam i bardzo dobrze się tam bawiłam. Też cała ekipa jest tak uprzejma i tak y, mm, nie było żadnego, żadnej takiej sytuacji, że się czułam jakoś odrębniona, bo, bo jestem nowa w tej ekipie. Y, I myślę, że byłam tak bardzo przyjęta miło i ja się bardzo dobrze czułam, bo to też było moje pierwsze doświadczenie na planie jako, już nie byłam jeszcze pełnoletnia wtedy, ale już byłam większa niż te trzynaście czternaście lat, więc yy, myślę, że to też było super, żeby zobaczyć tę ekipę od tej strony, że nie wiem, nie boją się przy mnie przekląć <laughs> albo coś takiego, takie małe rzeczy, ale, ale ja się bardzo dobrze tam odnalazłam.
Dużo się teraz mówi w kulturze o siostrzeństwie i właśnie o tym też jest serial Pati, zwłaszcza drugi sezon. I w ogóle jak ty interpretujesz to hasło, pojęcie siostrzeństwo?
Ja siostr- siostry nie mam, ale yy, dla mnie siostrzeństwo na przykład, no to są moje przyjaciółki, dla mnie to jest takie siostrzeństwo mo- w moim życiu. Yy, I myślę, że to jest po prostu takie gigantyczne wsparcie, przynajmniej dla mnie po prostu gigantyczne wsparcie emocjonalne i takie ogólnie życiowe. I myślę, że siostrzeństwo nie zamyka się tylko do tych ram rodziny i no tak uważam, a w serialu Pati, no to myślę, że to siostrzeństwo było tam jednak y, trudne, bo, bo to, ta relacja jest jakby taka, no tak, nie wiem ile mogę mówić, ale jakby y, to siostrzeństwo myślę, że było dla nich trudne, ale bardzo z taką wielką nadzieją, żeby jednak mm, kliknąć i żeby jednak to wyszło i myślę, że to była ta nadzieja z obu stron i oczywiście y, obie postacie mają bardzo różne charaktery, więc to inaczej wyglądało, ale ym, myślę, że to siostrzeństwo jest po prostu taką siłą, która tak przy, w tym serialu przewyższa jakby okoliczności życiowe, y, jakby majątkowe, takie wszystkie te sfery, które mm, mogłyby poróżnić, to siostrzeństwo jakby właśnie tak skleja w tym serialu i myślę, że to jest takie najpiękniejsze w tej, w tej relacji ich.
Wspomniałaś też, że jesteś młodą aktorką na początku kariery i jak w ogóle w twoim odczuciu polska branża traktuje młode aktorki w kontekście propozycji ról? Czy sądzisz, że dostajesz fajne, zróżnicowane propozycje i może o jakiej w ogóle roli marzysz?
Ja miałam dobre doświadczenia, yy, tak naprawdę same dobre i myślę, że na razie moje role są zróżnicowane, bo no jakby no w Wielkiej Wodzie było tak, że to była bardzo taka yy, i emocjonalnie, i fizycznie taka wymagająca rola, bo ja się tam dużo topiłam, dużo coś tam skakałam. Miałam psa, który ważył tyle co ja, więc to było takie trudne, że tak fizycznie po prostu było to dla mnie ciężkie, ale Bardzo mi się to podobało i straszną wtedy złapałam zajawkę. A ten projekt jest bardziej tak, ja w ogóle też wcięłam się, wcieliłam się w taką rolę, która nie przypomina mnie, mam wrażenie, nawet ubiorowo czy osobowościowo i to było też bardzo ciekawe. No bo to jest zawsze takie nowe doświadczenie, a i myślę, że na razie mam zróżnicowane role, role, ale rzeczywiście w, w polskiej branży mam wrażenie, że mało się tworzy takich projektów, gdzie są właśnie młode dziewczyny w jakichś w takich bardziej głównych rolach osadzone. No ale to już to, <laughs> nie wiem.
A o jakim projekcie marzysz? W jaką rolę chciałabyś się w najbliższym czasie wcielić?
Bardzo bym chciała jakąś taką dramatyczną, że, że coś, coś wrzeszczę, coś płaczę, tak żeby się jakoś mieć takie wyzwanie aktorskie, mm, że się jakoś wykazuje tak, takimi jakimiś trudniejszymi emocjami na przykład. No a moim takim, takim ultimate marzeniem, no to to jest projekt, strasznie kocham reżysera Wes Andersona i, i to jest taka, taki no, cel, nie wiem czy realistyczny, ale bardzo bym chciała, żeby był <laughs> realistyczny. I to jest taki mój wymarzony, taki wymarzony projekt, no ale zobaczymy, co się wydarzy.
A powiedz mi, czy masz w obszarze aktorstwa jakichś mentorów, może ktoś daje ci rady, e, albo być może podziwiasz jakichś aktorów polskich czy też zagranicznych?
No ja na planie bardzo podziwiałam aktorstwo y, Oli Adamskiej, bo jakby rzadko się widzi rolę, która jest tak bardzo już wręcz naturalna dla jakiejś osoby. No i po prostu to było bardzo imponujące, że poza nagrywaniem rozmawiamy normalnie, jakby o jakichś naszych personalnych rzeczach i nagle jak tylko jest akcja, to zmienia jej się postawa i jest taka, że ty, ty, ty i po prostu to jest niesamowite do obserwowania tak face to face, po prostu to jest naprawdę bardzo imponujące.